Siemanko, z tej strony witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z kolegami. Teraz tą kamerę, jak w tym kolejnym odcinku. W tamtym odcinku na przykład jak Leon. No, dobra. Jedynie teraz mamy mniej osób, więc mamy mało osób, ale okej. No, mało osób, ale chociaż zapomniałem, co miałem odpowiedzieć. Dobra, nieważne. No i zostawcie lajka w górę i suba tam na dole. Nie, no dobra, nieważne. Dobra, więc ja zapraszam, mam nadzieję, że film wam się podobać i przechodzimy do odcinka. Dobra, jadę, bo jadę. Dobra, tato się robi, widzowie. Ja nie wiem, czy kamerę dobrze ustawiłem. Jeśli tak, to mi w komentarzu powiedzcie, bo ja nie wiem, bo ja nie widzę. Dobra, ale ja jadę. Tak. Dobra. Ja teraz sprawdzę, czy mam kamerę, dobrze? A, mam dobrze. Ja trochę sobie na dół. Dobra. Bo ja myślałam, że nigdy bym wiedział, ty za mną jedziesz. I mam nadzieję, że fajnie będę jeździł na rowerze. Co ty zrobiłeś? Walił się.
Weź połóż GoPro i pokaż widzom, jak się skacze.
Co?
Oj, wiem, mam pomysł.
Dobra, stop cięcia. Stop cięcia. Znaczy koniec cięcia, znaczy cięcia.
GoPro.
Nie, że zrobię tak, że będzie tam scena.
Tam nie, tam będzie, nie, będzie GoPro leżało.
Że ja to zrobię, nie, że ja zrobię, nie, ja mam pomysł.
Nie, ale ja mam lepszy pomysł.
Ja mam lepszy pomysł, dobra. Ja zaczynam nagrywać. Dobra, dawaj.
A ja się chyba wywalam za...
Dobra, dawaj. Odcinek. Dawaj, jedź.
Stop cięcia.
Cięcie. Cięcie.
Baby, do it right, do me right. We can go all the time.
Dobra, ja myślałam, że to będzie lepsze.
Jak ja tak zrobię, to zrobię cięcie. To będzie cięcie.
Nie.
Jak ja się odwrócę, ja robię tak, będzie cięcie.
Nie.
Dobra?
Dobra, dawaj mi nagraj tak. Jak ja lecę.
Ja się mogę wywalić na kontentu.
Nagrasz mi, jak ja lecę?
Dobra.
Zobaczę sobie potem. Dobra, więc teraz będzie jechać, teraz będzie patrzenie z mojej strony, jak jadę.
Perspektywa twoja.
Co? No mojej perspektywy, więc widzimy się.
POV. Pierwsza kamera. POV.
Cięcie. Chciałem skoczyć z bandy, a mi nie zdążyłem, bo jeździł tak wolno. Ty, a widziałeś, jak tak mocno, jak ja skoczyłem?
Prędko i hamujcie, bo.
Widziałeś, jak ja skoczyłem?
Będziesz robił customa?
Dobra, ja muszę to znowu pokazać widzom teraz.
To było ten napis, co G2.
Ja to pokażę lepiej.
No risk, no fun, czy jakoś tak.
Ja to pokażę. To będzie lepiej wyglądać. Cięcie.
Tak, zostawcie lajka oczywiście. I oglądajcie, jak dobrze jeżdżą chłopaki.
Mam nadzieję, że się wam skok podobał.
No bo chyba dziura na pół metra.
Co?
No była, ja już ją na pewno dobrze.
Że na bandę i sobie zobaczyli.
Ja się tam wjechałem.
Dobra.
Jak się wybijam i ląduję.
Dobra, cięcie.
Bo na rowerze, na tym rowerze.
Ale to jest zajebiste. Dobra, jedź! Jedź! Jedź już! No jedź! No patrzę za... Dobra, nie robię ten baner. To cięcia. Koniec cięcia. Co? Dobra, stop, cięcie. Cięcie, stop. No i to tu wyglądało. Dobra, po co robi te cięcie? Ja nie robię tego. Dobra, pana to teraz ja będę jechał. O, jak wyskoczę.
Bardziej na...
Ej, pa, jak tam wyskoczę, zobaczysz, jak wyskoczę.
Tylko maślankę.
Cięcie.
Dawaj. Drabinę mam pod sobą. Kiedyś mieszkałem.
Muszę to położyć tą klamkę. Dobra. Stop cięcia.
Nara.
No. Fajnie, że on tutaj jeździ, bo ja no właśnie na bandę lecę. Chciałem skoczyć na bandę. Dobra, jadę.
No. Jakie jest nagrodzenie samo jest?
Ja cię nagram. Nie nagram. Ja cię nagram. Nie nagram. Nie no, nie musi.
Albo nagram cię, nagram.
Dobra, nie Nie musisz.
To już będzie fajne.
Nie musisz. Dobra, dobra.
Ale jak wy możecie nagrywać?
No, kanał na YouTubie, więc nagrywamy, więc.
A wy cały czas to nagrywacie.
No, nagrywamy, ale na razie to. Dobra, wiesz co?
Jak to działa, że się odpala?
Dobra, ważne, nieważne. Zostaw to. No pa. No ja. Jak zanim ja tam dojadę, to ja muszę... Ja muszę to zrobić coś takiego. O tak wolno. Nie da się w ogóle jechać. Nie da się jechać.
No jaki? Bandę walnie?
Ja nawet przejechać nie umiem. Dobra, cięcie.
Gucio?
Co? Dobra, stop cięcia.
SOS.
Dobra, ja nie mogę pojechać, bo... Dobra. Jadę, bo ja nie mogę. Ja bandę robię. Dobra, jednak ja nie wiedziałem, że to... Dobra, jadę, daj mi to. Ja tu się wywaliłem. Nie, ja się tam dalej wywalałem.
Nie.
Ja, dobra.
Ja myślałam, że was tu nie ma.
Ja. Dobra, to jest pierwsze wywalenie, co zrobiłem.
Ej, zaraz ja pewnie się wywalę na bandzie, znając życie.
Na pewno. Cięcie.
Wam chce się tak nagrywać?
Dobra, ja jadę, ja jadę. Ja jadę.
To odpal.
Dawajcie.
Stop cięcie. Nie wywalił się. O, się nie wywalił. Wywalił się. Ja. O ja.
Ja będzie lepiej.
Jak ty się wywaliłeś? Ty zahamowałeś?
Patrz, to nie jest hamulec. Mi koło wzięło tak na prawo, nie? I patrz, kierownica tak koło tak.
A ty się... <laughs> Dobra, jednak to nie...
Cięcie. Ej, ej, dobra, jaki...
Zostawisz go jeszcze dzisiaj?
Cięcie.
Gustaw, zostawisz go jeszcze dzisiaj?
Ale co? No wsadzę go dzisiaj. Ja muszę ciągnąć.
Musi ci się udać.
Będziesz chciał coś pomalować w BMX-ie, bo może mi zostanie...
Ja będę miał ten, no będę miał opony zmienione.
A na jaką oponę?
Dobra, jedź, jedź, bo
Na pomarańczowe fajne.
Ej, wiecie, że tak nie można nagrywać?
Ej.
Nie, bo tu nie ma się lat.
Ej. Chodź.
Na ile można?
A Leon będzie?
Można.
Nie wiem, ale jest cięcie.
Dobra.
Dobra.
A kurde, bo ja bym chciał, żeby Leon był. Też trochę. A będzie dzisiaj, wiesz?
Gucio, wiesz, że nie można od takich lat nagrywać.
Koniec cięcia.
Można.
Mogę, dobra.
Dobra, jedź.
Dobra, najwyżej nie wiem.
Jedź, bo mi się nie...
Dobra, jadę. Ostatnie rzeczy mam do zobaczyć. Ostatnie rzeczy mogę do ciebie. No. Dobra, pa. Ja chciałem wyskoczyć, to nie wyskoczyłem. Dobra. Jest cięcie. Zostało jeszcze tak 30 sekund od filmu. Kończę cięcie.
Bo jest...
Ja nie wiem. Mogę wam coś powiedzieć. Będę się zatrzymał chwilę. I będzie za chwilę. Dobra. Mam coś wam pokażę. Mam telefon. No właśnie. Więc ja wam... Cięcie. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Film wam się podobał.
Pa, pa!
Jeśli tak, to dajcie lajka i suba.
Cześć.
I pod tym, jak będzie z 50 subów, to mogę wam pozwolić, że mogę wam pokazać mój komputer. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film będzie się wam podobał. Jeśli tak, to dajcie lajka i suba. Nie wiem, czemu to powiedzieć, ale pa pa!